Powierzchni bębna, także trzeba też pokryć łatkę. A mniej więcej już pamiętam, gdzie jest powierzchnia tej dziury, a gdzie mogę nakładać klej. Okej. Dobrze jest to po prostu rozprowadzić, o, żeby wszędzie to było, żeby wszędzie to przylegało w każdym miejscu. Tak samo można to rozprowadzić na naszym kawałku klejonym. No i producent zaleca, żeby przed sklejeniem tego zostawić to na po prostu 10 minut i dopiero wtedy sklejać. Po czekaniu 10 minut przykładamy naszą łatkę, no i przykręcamy.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Trochę to tu wypływa nadmiar, ale to nic takiego. Za chwilę to usuniemy. O, ładnie to tutaj nawet w miejscach wkręcania wyłazi przy wkrętach. To też jest ważne, żeby te miejsca tam, gdzie są otwory na wkręty, też zostały przyklejone. O. Czekaj. O, czekaj, z drugiej strony. Ważne jest też, żeby dokręcić się z umiarkowanym dociskiem, żeby po prostu nie przekręcić gwintu, który powstał przy.
Po przyklejeniu i przykręceniu naszej łatki, tak to mniej więcej wygląda. Nie wygląda to zbyt estetycznie, ale na pewno jest to dobrze przyklejone. No i teraz producent zaleca po sklejeniu odczekanie jednej doby, ale mówi tam też o cienkiej spojni. Nasza spojna jest dosyć gruba, więc odczekamy dla bezpieczeństwa, znaczy dla dobrego sklejenia poczekamy nawet 2 doby. No, następnym krokiem, jaki trzeba oczywiście podjąć, no jest to sprawdzenie. W tej chwili pralka stoi już jak trzeba, czyli na własnych nogach, że tak to ujmę. Wewnątrz jest woda. Jak, nie wiem, czy to widać, ale na pewno słychać. No i zobaczmy, jak wygląda nasza łatka. Ja już to sprawdzałem przed chwilą wcześniej, dlatego tylko dla potwierdzenia. Tutaj nic nie cieknie, nie pojawia się żadna woda, ani wilgoć. No, myślę, że jest dobrze. No teraz podłączymy silnik i uruchomimy pralkę. No, po uruchomieniu pralka, jak widać, działa. W tej chwili wypompowuje wodę. To jest pierwszy z elementów, który zaczyna cykl prania. No, pralka uzyskała jeszcze tutaj dodatkową osłonę taką z tworzywa, która dodatkowo osłania silnik przed zalaniem czy przed jakimkolwiek zwarciem. No i tutaj jedną rzecz, o której chciałem wspomnieć jeszcze, o której nie powiedziałem na początku, że jeżeli chcecie przełożyć pralkę w jakąś inną pozycję niż docelowa, to trzeba zwrócić uwagę, że woda, która może zostać w jakichś wężach czy w pompie, czy w jakichś niższych miejscach poza bębnem, po przekręceniu w inną pozycję może się wydostać na zewnątrz pralki przez to uszkodzenie, które będziecie kleić, lub przez samą górę, czy przez szufladę do proszku, także trzeba na to zwrócić szczególną uwagę. Dlatego, żeby nie dostało się to, żeby woda nie dostała się na programator, no bo to wtedy jest totalny knockout. No pralka jest wtedy, jeżeli dostanie się woda do programatora, to wiadomo, to jest najgorsze, co może się stać. No jeżeli mój filmik okazał się Wam pomocny, to dajcie suba lub łapka w górę. No i pozdrawiam.